Tutaj nowe produkty, które przywiozłem z wystawy. Karmy dla gołębi firmy TJW. Hepar to jest na wątrobę. Tu do karmy preparat na odbudowę odporności. To do karmy im namieszam. Dostaną na drogi oddechowe i nowy preparat na kokcydiozę. Także za każdym razem coś im tam podaję. Dzisiaj znowu coś dostaną do wody. Na początek damy im zakwaszacza. To mam zakwaszacz. O, już się trochę kończy. I damy im tego nowego preparatu 2,5-5 ml na litr wody. Czyli tu jest 10, to jest na 4 litry wody by była jedna ta. 2, 4 na 20 litrów wody. O, mniejszą bawkę daję. Nie daję tych dużych dawek. O, to dostaną do wody. Zakręcimy. O, bałwan stoi. Porwało mi wiatr reklamówkę. Bałwan stoi. I teraz będę mieszał karmę. Ktoś tam w komentarzach pytał, jakiej karmy używam. O, Goldwingsa.
Bogdana Chmiela. Także to jest karma pierzeniowa. Daję pierzeniowkę z dodatkiem granulatu, a gdy coś mieszam do karmy, to granulat podaję wcześniej. Tak jak to dzisiaj zrobiłem, dałem im sam granulat do zjedzenia, a później karmę zwilżam olejem i do karmy daję, do ziaren daję jakieś preparaty. O, tak ta karma wygląda, nie widać teraz. Tutaj nic nie widać. I do tego zwilżę to olejem. O, tak to wygląda. <clears throat> I do tego dostaną dzisiaj immuno. Też podaję czasami dodatki, jak jest karma z granulatem, no ale jakoś nie lubię jej mieszać. To jest granulowane, jak to się poleje olejem czy jakimiś płynami, no to nie jest chyba za fajnie, więc wolę po prostu lepiej chyba dać osobno. Jak się dodaje coś na karmę, to dać to na same ziarna, potem albo wymieszać z granulatem, bo też tak robiłem, albo dać osobno. Wszystko zależy od czasu, ale wydaje mi się, tak jest lepiej, no a w praktyce robimy tak, na ile nam czas pozwala. Tak wygląda ten proszek. <clears throat> No, miarka by się przydała. Nie mam miarki, mam tu z innych dość miarek, ale no miarka by się przydała. Zaraz zobaczymy, ile się tego podaje. Ile się tego podaje? 10 gram na kilogram. A ładnie pachnie. Fajny zapach. Ładny zapach. 10 gram na kilogram. O, to podamy na... O, tutaj. Tak dużo podaję na oko, ale to mniej więcej. Ale zawsze dawkowanie trzeba sprawdzić. Teraz to wymieszam. Obsypane trzeba wymieszać. Jest wymieszane. No i to dostaną gołąbki. I tak co jakiś czas coś tym gołębiom podaję. Także tutaj jak obserwujecie, to widać, co daję. Teraz przywiozłem tą nowość, więc jak przywiozłem, od razu dostaną. No i tak na zmianę będę to dawał. Także to tyle z nowości. Nowe preparaty, wypróbujemy ich działanie, zobaczymy, jaki będzie efekt, jak będą wyglądać gołąbki. Myślę, że wszystko będzie fajnie. I na bieżąco będę nagrywał, co się dzieje w gołębniku. Pozdrawiam, dobrylot.